Zygmunt Kęstowicz. Pankracy, tak? Bo to jest...
Pankracy. No właśnie, kiedy żeśmy się żegnali z Andrzejem Kopiczyńskim, ja mówiłem, że wiele ról przykrytych czterdziestolatkiem. No, z Zygmuntem Kęstowiczem wspaniała rola w Bazie ludzi umarłych. Kilka innych znakomitych ról, taki film Cień, to chyba też Kęstowicz, no tam był Kłosowski.
Mhm. Czekaj, czekaj, czekaj. To był kryminał.
Ale był jakiś taki film, gdzie Kęstowicz też grał ważną rolę, no nieważne.
Mhm.
Szereg wspaniałych ról Pankracy przykrył kompletnie. Dla wszystkich jest to, pomimo że przecież po Kęstowiczu ten program prowadzili i Tadeusz Chudecki, i Artur Barciś, zupełnie ich udział w tym programie, który ja pamiętam, bo byłem dzieckiem, oglądałem, umknął. A Zygmunt Kęstowicz z Piątkiem z Pankracym kojarzy się nierozerwalnie, aczkolwiek muszę powiedzieć, że ja bardzo cenię małą jego rolę, zupełnie inną. W filmie Andrzeja Wajdy Bez znieczulenia gra taki epizod kierownika redakcji, bardzo wrednego typa tak naprawdę, w skórzanej kurtce i to takie jego ciepełko, które Kęstowicz miał, połączone z no, takim udziałem w tych wszystkich grach i gierkach międzyludzkich i tą skórzaną kurtką, dawało naprawdę bardzo ciekawy efekt. Szkoda, że niewielu reżyserów miało odwagę tak go obsadzać. Oczywiście bez znieczulenia to jest chyba jeszcze przed Pankracym, no ale bez znaczenia.
I znowu mamy dwa groby obok siebie.
I tutaj to naprawdę tuż.
Krzysztofa Kolbergera, <laughs> tak bardzo do siebie przytulone można powiedzieć. Janusz Zakrzeński i Krzysztof Kolberger. I zaczynając tutaj od pana Janusza. No mamy akurat trzy takie najważniejsze postacie, które odtwarzał, czyli Piłsudski, Witkacy i Bohaterowicz z Nad Niemnem.
Tak. Tak jest.
Z tych trzech ja bym wyróżnił ostatnią, Bohaterowicza, z racji tego, że robiłem film Nad Niemnem i tak wnikliwy tam film o filmie, tak jest, to film o filmie.
Znaczy film o filmie, tak? Ten film, tak.
Właśnie tak sobie bardzo, bardzo uważnie jeszcze raz obejrzałem i bardzo dobrze zagrane.
To kawał roli jest. Tak, to jest kawał roli.
Świetnie zagrana rola.
Natomiast strasznie zabawna historia związana jest z Januszem Zakrzeńskim, z jego udziałem w Polonii Restitucie Bohdana Poręby i równolegle w Misiu, w którym grał parodię Bohdana Poręby jako reżyser Zagajny. Tak to wyszło. Zginął, jak wiemy, w katastrofie smoleńskiej. Miał czytać listę nazwisk. Zginął w tej katastrofie lotniczej.
W roku 2010, a niecały rok po nim, obok niego pochowany został Krzysztof Kolberger.
No i tutaj powiem tak, że tu mam pewien problem z Krzysztofem Kolbergerem.
Kolbergerem?
Dlatego, że dla mnie to jest wybitny odtwórca ról w teatrze telewizji.
No tak.
Dla mnie to jest też aktor, można powiedzieć, szekspirowski. <laughs>
Ale jaki świetny w lżejszym repertuarze. Mnie się bardzo podobał jako gangster w Sforze, właściwie szef mafii.
Mhm.
Bardzo dobry w Ekstradycji. Bardzo dobry w bardzo wielu różnych rolach, bardzo dobry w rolach komediowych. No ale dla wielu, tak jak Zakrzeński, dla wielu został Bohatyrowiczem, tak myślę, że Kolberger to jednak na dźwięk tego nazwiska całe mnóstwo osób przypomni sobie chwile spędzone z odbiornikiem radiowym i słowa strofy dla ciebie.
Tak, strofy. Dokładnie. Strofy dla ciebie, tak.
Strofy dla ciebie.
Jeżeli wiersze w wykonaniu aktorskim, to Krzysztof Kolberger.
Krzysztof Kolberger, tak.
To niewątpliwie pierwsze skojarzenie.
Oczywiście był aktorem wielu teatrów, zaczynał od teatru, no, największe role na pewno te młodzieńcze to jest Hanuszkiewicz i Teatr Narodowy. Później wędrował po różnych scenach, natomiast mówił sam o sobie właśnie, że Hanuszkiewicz go nauczył bardzo wiele, bo to rzeczywiście był aktor na początku z tej grupy tych młodych, Dykiel, Chodakowska, no i właśnie Kolberger, ta grupa z Hanuszkiewiczem.
Mhm. Przystojny aktor, przystojny mężczyzna.
Przystojny aktor, ojciec Julii Kolberger, która już jest reżyserką, a dodajmy też, że jesteśmy w okolicy, gdzie są inne groby filmowe. Tam leży aktor, para aktorska Tadeusz i Zofia Wieczorkowie. Za nami znajduje się tak grobowiec producenta filmowego Piotra Woźniaka-Staraka, który zginął tragicznie na Mazurach.
No i z tyłu za nami ten duży grobowiec.
Tak jest, proszę Państwa, na Powązkach. No gdzie by się nie poszło, to my jesteśmy przy jednym grobie filmowym, a tu jeszcze wątków kinowych dookoła nas cała masa.
Tak, te ślady, takie szlaki, tropy filmowe się gdzieś przecinają. Ja też wspominałem właśnie o panu Staraku, kiedy robiłem materiał do filmu o filmie Nóż w wodzie przy jeziorze Kisajno. Właśnie wspomniałem o tej tragicznej śmierci.
No właśnie, no właśnie. A nie wiem, jak się ma w jeziorze Kisajno ta akcja poszukiwania utopionej kamery Polańskiego.
Oj, chyba nie znaleziono.
Chyba. Proszę Państwa, Violetta Villas, aktorka, która miała zagrać Lucy Cukerową w Ziemi Obiecanej, ale nie zagrała, bo drogę przebiegł jej kot i uznała to za zły omen. Rolę dostała Kalina Jędrusik, a widocznie kiedy jechała spotkać się z Jerzym Gruzą, żeby zagrać w filmie Dzięcioł, to jej kot nie przebiegł drogi, bo zagrała w tym filmie. Także
Dość udanie można powiedzieć, chociaż no, nie miała jakiegoś wielkiego potencjału aktorskiego.
nie miała.
Lepiej się sprawdzała na scenie, zdecydowanie.
Na scenie, na estradzie, aczkolwiek, proszę Państwa, no jednak Dzięcioł to był sam Gruza i Toeplitz przyznawali, że Dzięcioł był ich rozbiegiem do 40-latka. Więc gdyby nie Dzięcioł, być może nie byłoby 40-latka, a już teraz z perspektywy czasu, powiedzmy szczerze, gdyby nie Violetta Villas, nie byłoby też klimatu Dzięcioła z Wiesławem Gołasem w głównej roli, więc chociaż nie była to postać stricte filmowa, to tak jak Irenę Jarocką pamiętamy z Motylem Jestem, tak Villas z Dzięcioła, oba te filmy nakręcił Jerzy Gruza, ale to osobna opowieść, bo Gruza jest na innym cmentarzu.
W tym miejscu, przy grobie pani Hanki Bielickiej, chciałbym zadać kłam twierdzeniu, że jakiś taki mocno odbiegający głos od powiedzmy zwyczajnego to dyskwalifikuje aktora.
Tak.
No nie jest tak.
Nie, no można z tego zrobić walor. Hanka Bielicka, filmowo przede wszystkim ciotka bodajże Nowowiejska z pana Wołodyjowskiego, no ale przede wszystkim estrada i telewizja, to był jej żywioł.
Mhm. I radio.
Sprawdzała się i radio.
I radio.
I radio. Spełniała się tam wspaniale. Ostatni raz pojawiła się na miesiąc przed śmiercią w programie Szymon Majewski Show, gdzie powiedziała wtedy znamienne słowa: bawcie się dzieci, nim babcia odleci. I to były rzeczywiście na miesiąc przed śmiercią.
Ona wspaniałe poczucie humoru, bo tak, można zagrać powiedzmy tam, no, wyuczyć się jakiejś roli tego, ale takie spontaniczne jakieś takie refleksje, takie, które podsumowują, dają jakąś tam puentę, które są zabawne.
Na miesiąc przed śmiercią. Tak, tak.
Zresztą ona miała taki straszny dar opowiadania.
Aczkolwiek wiem z opowieści, że była osobą bardzo smutną osobiście już. Twierdziła właśnie, pytana o to, mówiła, że po prostu przeżyła wszystkich swoich przyjaciół. Ma znajomych, ale ci, którzy byli jej najbliżsi, żyje dłużej od nich wszystkich i czuła się samotna i to mówiła.
Mhm.
No kapelusze, prawda? Znak rozpoznawczy kapelusze.
Kapelusze, tak.
Złośliwi mówią, że obecnie pani Emilia Krakowska próbuje jej dorównać, bo rzeczywiście Emilia Krakowska nosi takie fantazyjne bardzo kapelusze. Nie wiem, czy to własny styl, czy inspirowany, ale rzeczywiście Hanka Bielicka słynęła z kapeluszy. No była prawdziwą gwiazdą Teatru Syrena w pewnym okresie, ale chyba jednak bardziej ją wszyscy kojarzą z telewizji. Więc chyba rzeczywiście ten pan Wołodyjowski jakoś najmocniej ją nam tutaj ugruntował jako aktorkę filmową.
I tak zdecydowanie tam zajmowała, takie, zarządzała, taka była kobieta.
Tak, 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 zarządzała wszystkim. Zarządzała wszystkim i z energią, z energią.
Tak.
I taki też typ tworzyła na estradzie.
Mhm.
No, mówiono o tej szybkości karabinu maszynowego. Nie pamiętam kto, a to znana anegdota, i powiedział: Haniu, zwolnij, bo jak ty opowiadasz trzeci dowcip, ludzie się śmieją dopiero z pierwszego. <laughs> Więc znana była z tempa wypowiadania tych monologów, no, które wypowiadała po mistrzowsku, ponieważ potrafiła trajkotać jak karabin maszynowy, wypowiadając każdą głoskę.
Nie musimy szukać, nie musimy daleko szukać takich przykładów.
<laughs> Nie no, ja to się staram. Proszę Państwa, bo my tu jesteśmy w filmowej okolicy. Ty, zdaje się, machnąłeś przebitkę, bo tutaj po sąsiedzku leży Krzysztof Kieślowski, który przecież też jest filmową postacią, gigant naszego europejskiego, a potem już światowego.
Tak. O, gigant naszego polskiego filmu. I europejskiego może tak.
Myślę, że przedwcześnie zmarł, że jeszcze coś mogło na niego czekać większego.
Tak.
Wiedzieli, że tu, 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 tak tu jest.
Mhm. Warto sobie zarezerwować jakieś popołudnie, jak Państwo jesteście w Warszawie, całe popołudnie.
Całe popołudnie. Trzeba mieć wygodne buty
Zaopatrzyć się w wodę, wygodne buty, oczywiście wziąć ze sobą znicze i udać się na wycieczkę po Starych Powązkach.
na spacer. Tak jest. A my co? Właśnie się udamy na dalszy.
No my idziemy dalej, kontynuujemy.
Tak? Oczywiście.
Zawsze go ze sobą zabieram. Nawet jak mam jeden znicz, to już zabieram wózek. To sobie wodę włożę, wszystko. A, elegancko. To co? Możemy kręcić.
Edmund Fetting. No, taki elegancki aktor, zawsze zadbany, świetną dykcją. Chyba, no powiem tak, role takich ludzi z towarzystwa, tak?
I często czarnych charakterów, co wyszło u Barei, jak mówi Zdzisław Szymański o kręceniu Kubr, co tydzień pan Fetting zabija panią Koczeską, a potem pan Chamiec wykrywa ich w czwartek w telewizorze.
Aha. <laughs> To na Powiślu, kiedy staliśmy koło mostu.
Dokładnie, więc to pokazuje, jak był kojarzony z rolami tych złych w Kobrach. Ja myślę, że trochę to kierowało Krzysztofem Szmagierem, kiedy kręcąc w ogóle pierwszy odcinek 07 Zgłoś się w roli szefa gangu obsadził właśnie Fettinga.
Mhm. Tak.
No ale oczywiście Czarne Chmury,
Taki swoją inteligencją się posługuje, żeby czynić
czynić zło. Edmund Fetting, no ale to też jeszcze było Zaduszki Konwickiego, zupełnie inna rola. No i piosenka do filmu Prawo i Pięść.
pięknie wykonana.
Piękna piosenka, która tak się zrosła, że proszę Państwa, już kilku osobom musiałem tłumaczyć, że nie, Fetting nie grał w tym filmie.
Mhm.
On tak wrósł w Prawo i Pięść dzięki tej piosence, że je...
Autorem tekstu była Agnieszka Osiecka, to też warto tutaj przypomnieć.
Osiecka, tak, a muzyka bodajże Komedy. To jest interesujące, że on się tak z tym zrósł, że ludzie myślą, że on grał w tym filmie, a grał w wielu różnych filmach. Z biegiem czasu bardzo poważna choroba serca go coraz bardziej wykluczała z zawodu, ale pamiętam, że jeszcze ostatniego takiego bardzo złego typa był taki serial o kłusownikach Akwen Eldorado z 88 roku i on tam grał szefa gangu kłusowników, ale to było już tak.
Znowu szef gangu.
Tak, ale to już było zrobione w takim amerykańskim stylu, bo Marek Obertyn, też świętej pamięci, grał tego, o którym ci kłusownicy myślą, że to on jest szefem, ale Fetting gra tego, który jest jeszcze nad Obertynem, żeby te płotki z dołu nie wiedziały, kto jest szefem.
Szara eminencja.
Tak, także grywał takie role na koniec życia w latach 90. Nie grał już w teatrze, nie grał w filmie, zakończył karierę kilkoma małymi rolami w teatrze telewizji i w teatrze Polskiego Radia.
Nie wiem, czy była jakaś polska wersja Aleksandra Dumas, Trzech Muszkieterów, ale gdyby taka była, albo się pojawiła wcześniej, to ja bym jako kardynała Richelieu oczywiście obsadziłbym tak Edmunda Fettinga.
Że co by pasował do Richelieu, prawda? To był ten typ, Edmund Fetting. Co ciekawe, ten aktor uwielbiany, kochany, zdał do szkoły teatralnej, wyrzucił go Zelwerowicz po jednym roku. Mówi, pan jest za smutny, pan się do tego nie nadaje. On wyjechał na prowincję, tam zdobył szlify, zrobił dyplom. No tak to też czasem bywa. A potem się okazał aktorem naprawdę bardzo, bardzo lubianym.
Mhm.
To jest też bardzo ciekawe, bo mówili, że Gołas był kochany, że byli aktorzy kochani. Fetting nie był kochany. Fetting był lubiany.
Mhm.
Był szalenie lubiany i doceniany, pomimo że grywał głównie role negatywne.
I doceniany.
Jego nie dotknęło to, że ktoś go tam nie chciał obsłużyć, czy coś, to głupi ludzie mylą aktora z postacią.
Mhm. W stawce też <laughs> bardzo charakterystyczna rola.
A w stawce, tak, on był lubiany, mógł grać hitlerowca, szefa gestapo, jak w takim filmie Znicz Olimpijski, czy coś, a był lubiany, był bardzo lubiany.
A był lubiany. No, to jest sztuka.
To jest tak, tak.
Nogi, nogi, nogi roztańczone. Tańczą, tańczą jak szalone. Kto je ma? Właśnie ja. Baletnica voila.
Tak, no czyli gdzie jesteśmy? U pani Ireny Kwiatkowskiej oczywiście. A to był, proszę Państwa, fragment tutaj perfekcyjnie po prostu odtworzony z filmu Halo Szpicbródka, czyli ostatni występ króla Kasiarzy w reżyserii Janusza Rzeszewskiego i Mieczysława Jahody, w którym rzeczywiście Irena Kwiatkowska śpiewała, tańczyła, tam jej dośpiewywali inni, no ale to była aktorka, która no, w komedii szalała, ale niewielu wie, że też miała i role dramatyczne.
Niewiele... Mało jest takich udanych realizacji właśnie tego gatunku. A Halo Szpicbródka do tego należy. Jeszcze było lata 20., lata 30.
Właściwie są, można podzielić to na dwie grupy, to znaczy na udane musicale. Udały się Rzeszewskiemu i udała się Wielka Majówka, czyli rock musical z zespołem Maanam.
Mhm. Tak jest.
Cała reszta polskich musicali to lepiej nie wspominać.
Nie jesteśmy mocni tutaj w tym gatunku.
Nie jesteśmy mocni.
No jak widzicie Państwo, ani tańczyć, ani śpiewać. No.
Znaczy nie chcę nikogo obrażać, są ludzie, którzy lubią film To tylko rock Karpińskiego albo Miłość z listy przebojów, no ale moim zdaniem jak jeśli chodzi o musicale rockowe, to Wielka Majówka, a jeśli chodzi o musicale filmowe, to rzeczywiście Rzeszewski.
To tylko rok ze względu na to, że akurat można było tam pokazać kilka zespołów, których się nie widziało, ale jeśli chodzi o samą fabułę.
Kilka zespołów, tak jest, tak jest. No właśnie, a w musicalach klasycznych rzeczywiście, gdybyśmy kręcili ich więcej, to wiemy, że Irena Kwiatkowska mogłaby nie schodzić z ekranu, nie będąc żadną przecież klasyczną pięknością.
Dokładnie.
Umiała ogrywać swoją charakterystyczność fenomenalnie, co przecież nogi, tak, tak, ale przecież pamiętamy ją z wielu filmów, pamiętamy ją ze Zmienników jako matkę Kasi Pióreckiej, pamiętamy ją ze Strady z telewizji,
Pani Irena nogi miała jak baletnica, to tutaj z kabaretu Starszych Panów, gdzie świetnie tam, jeśli chodzi o pewne piosenki, które były trudne do zaśpiewania.
z kabaretu Starszych Panów. Tak, wnosiła pewien ten gałczyński nastrój, tego pure nonsensu, surrealizmu.
Właśnie.
Przecież jak zupełnie inną piosenką byłaby Katuj, tratuj, gdyby to zaśpiewała Kalina Jędrusik. Jaka była mądrość Przybory, że dał to zupełnie nie kojarzącej się z seksapilem Kwiatkowskiej i to nagle była nowa wartość z tego wynikła.
Prawda? Tak, komuś innemu. Ja się zawiesiłem, Rafał, na moment ze względu na to, jak trzeba interpretować tą gęś, która tam się wyłania zza tego.
Wtedy.
Czy to nie jest zielona gęś?
No, to jest oczywiście Zielona Gęś, teatrzyk Zielona Gęś, tak.
Zielona gęś.
No przecież to jest aktorka kojarząca się z repertuarem Gałczyńskiego, z teatrzykiem Zielona Gęś. I to jest ta gęś, ta gęś jest taka, no ona nie jest zielona, ale może mchem porośnie z czasem.
No nie, tak, dokładnie.
Natomiast oczywiście no to była aktorka, która kojarzyła się z repertuarem Gałczyńskiego do tego stopnia, że kiedy młodsza od Kwiatkowskiej o 20 lat Zofia Czerwińska zdawała do szkoły teatralnej, to w Krakowie, to To już wtedy, w latach 50. Zrobiła parodię Ireny Kwiatkowskiej. No, Kwiatkowska zaczynała przed wojną przecież.
Mhm. Tak. Stulecia i fajnie by pasowało, zabrakło jednego roku, żeby pani Irena dożyła tak do tego okrągłego jubileuszu.
Żeby miała setkę, żeby miała setkę. Oczywiście są złośliwcy, którzy twierdzą, że dożyła setki. No, o wielu aktorkach jest ta pogłoska, że korzystając z wojennego pogubienia dokumentów, gdy je odtwarzały, potem to sobie ujmowały.
Że się troszeczkę odmłodziła. Bo ja to rozumiem, nie, to się zdarza, bo no, w mojej rodzinie mój tata się odmłodził, żeby go do sowieckiej armii go nie powołali.
Zostawmy to. Powiedzmy, że żyła około armii. No właśnie, więc powiedzmy, że żyła to około 100.
Tak, no, tak.
I to będzie prawda i nie wnikajmy w te wątpliwości.
Około 100. No, dla mnie pan Krzysztof Kowalewski to niezapomniana rola w Bubarei.
Ja się już uśmiecham.
<laughs> Tak, to po uśmiechu widzisz, o czym będę mówił.
Tak, tak.
Tak, twoje szczęśliwe liczby <laughs> i brunet przyjdzie wieczorową porą.
Ach, szczęśliwy. <clears throat> Brunet, a na w Misiu. Ja nigdy nie zapomnę, jak przybiega ta grana przez Wiesławę Gutowską matka z Robusiem, jakim wzrokiem Kowalewski na nią patrzy z tego swojego Volkswagena.
Tak, Hoflander.
Po prostu zdębienie, no tak. No i oczywiście w Misiu też niezapomniana reakcja na powrót Wesołego Romka.
<laughs> To trzeba było rzeczywiście, to jest ciężko powtórzyć.
Tak, to jest ciężko powtórzyć.
Jego taki niby uśmiech, ale takie już naprawdę zniechęcenie i wściekłość, która się gotuje tam w środku.
Do wszystkiego. No i potem następna scena, kiedy wychodzi won, won, cholera, niech im zapłacą podwójnie, potrójnie. No tak, dublerze, tak.
Dublerzy, cholera.
No aktor Barei oczywiście przez lata, no ale właśnie, czasem to tak coś jedno drugie przykryje. Przecież to był wspaniały aktor teatru współczesnego, najpierw chyba jeszcze u Aksera, już nie, ale chyba tak, potem u Macieja Englerta, grający wspaniałe teatralne role w Mrożku, w repertuarze rosyjskim, w klasyce tej. No aktor, który był wszechstronny, w filmie zapisał się komicznie, komediowo, choć nie zawsze, bo na przykład w Kung Fu Janusza Kijowskiego grał postać negatywną, wcale nie komediową. Matka, aktorka Elżbieta Kowalewska, nie filmowa, nie grała w filmach, albo nic o tym nie wiemy, czasami tacy aktorzy gdzieś mignęli, nie było ich w napisach, nawet nie wiemy, że oni to oni. Matka Elżbieta Kowalewska. No a pan Krzysztof póki co tutaj tabliczka, z całą pewnością tutaj będzie, tutaj znajdzie się jego nazwisko. Tak, no ja pamiętam, ja mogę własne osobiste wspomnienie rzucić. Z planu serialu Daleko od noszy reanimacja. Była to próba rzeczywiście reanimacji Daleko od noszy. Ja grałem jednego z pacjentów. Krzysztofowi Jaroszyńskiemu bardzo zależało, żeby Kowalewski zaistniał, ale on już był schorowany.
Mhm.
I wymyślił coś takiego, że ordynator szpitala został ministrem zdrowia i wygłasza orędzia do pacjentów i lekarzy, które się pojawiają i trzeba ich obowiązkowo słuchać.
Ja grałem jednego z pacjentów i nam naprawdę puszczano tego Kowalewskiego. Ja miałem problem z utrzymaniem się w roli i z niewybuchnięciem śmiechem.
Śmiechem.
Te idiotyzmy, które Jaroszyński napisał, Kowalewski wygłaszał oczywiście z pełną powagą, a wiadomo, że nic tak nie śmieszy jak kontrast tej napisanej bzdury z tą powagą. Ja miałem naprawdę problem, że po prostu była kamera, akcja, niby skupienie. Jak słuchałem, co Kowalewski, to było coś przepięknego. To było coś przepięknego, jak on te teksty grał.
Jeszcze też zapamiętałem go z roli, bo wspomnieliśmy tutaj o tym muzykalu, lata 20., lata 30. I on tam w tandemie właśnie z Kobuszewskim razem, oni się pojawiają.
Tak. Tak. No zresztą Kowalewski w filmie był głównie obsadzany zabawowo. Odszedł, trudno powiedzieć, przedwcześnie, był starszym panem, ale mógł jeszcze żyć, no był schorowany też.
Niedawno zmarł i widać właśnie, że tutaj jeszcze nawet nie jest wyryte jego nazwisko, natomiast na razie tabliczka.
Tak. No zmarł w lutym 2021 roku.
Mhm. No cóż, idziemy dalej.
Idziemy dalej.